I witam, Zagrajmy dalej w Dungeon Master. Doprowadziłem swoją drużynę do porządku. Fioletowy robak. Zabijać! Zamordować to cholerstwo. Szybko, natychmiast. Zdychaj. To jest silne. Oła. Uciekać, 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 uciekać. To nas potruło. Okropnie. Ała. I to też zostawia jedzenie, co ciekawe. Tak jak tamte drzewka, możemy się tym najeść. Kolejny pieniądz. Nie wiem, kurde, co te potwory zjadały te pieniądze, czy co? Zresztą głupie jakieś musiały być widocznie. Żeby tak metal wpierdzielać. No nieważne. Cierpią nasi bohaterowie. Zobaczymy, czy uda się nam ich wyleczyć z trucizny. Czar Vibro do tego służy. Niestety nie mamy many, żeby go wyczarować. To jest twój kamień. Au, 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 au. Ktoś jeszcze jest otruty? Wszyscy. Vibro. Mhm. Już nie są. Możemy kontynuować podróż, zapisując wcześniej grę. Łów. Trochę odwodniony jest, ale jeszcze się trzyma. Mam nadzieję, że znajdziemy wkrótce jakąś fontannę. Jeżeli nie, to trzeba będzie po prostu użyć naszych butelek. Kurde. Znaczy nie butelek, tylko tych bukłaków. No jak widać, część druga tej gry, jeżeli ktoś jeszcze pamięta, jak w to grałem, była znacznie trudniejsza. Znaczy, kurde, część druga była znacznie łatwiejsza, chciałem powiedzieć. Już tak to się dzieje, jak się tutaj gada, tutaj się klika i się myśli o czymś innym, nie? Żeby dobrze klikać. Gdzie jest kamień? Pojawił się w ręce, tak nagle. No, chodźcie, chodźcie. Dostaniecie wypłatę. A teraz premię. A teraz zwrot podatku. Co jest, kurde?
Czemu to jest takie żywotne, no? No i mnie wydymało. Oszukało, znaczy się. Pff, pomyliły mi się te strzałki. Kolejny pieniądz. Zajebiście, kurde, pieniądze. Spadają z... Nie z drzew, tylko z robaków. Mhm. Udało się jej, ale wciąż jeszcze nie ma poziomu tutaj żadnego. No i to się już nie uda. Jak zwykle trzeba pozbierać wszystkie śmieci. Jeszcze noże. Jeszcze jedna rzecz gdzieś powinna być, bo nie mamy jej. What the hell? Osa. O, zginęła. Nie była taka straszna ta osa. Tylko skąd ona się wzięła? I pytanie, czy będzie więcej. Drzwi na guzik. Wygląda na to, że jesteśmy tutaj w miarę bezpieczni. Scroll. Czar Oven rzuca chmurę trucizny. Trującą chmurę. Jabro tworzy napój magicznej tarczy. Idziemy dalej. More practice. Jakieś większe pomieszczenia mamy. Ile już rodzajów potworów było na tym poziomie? 5? To chyba jest piąty. I to jest duch, którego nie zabijemy normalnymi broniami. Tak więc ja się w tym momencie wycofam. I zobaczę, czy może iść jeszcze w jakimś innym kierunku, ale mi się coś nie wydaje. Nie, czyli będzie trzeba się zmierzyć z tym duchem. Kurde. Nie chciałem tego... Nie sądziłem, że on tak szybko będzie. No nic. Zabijemy paskudne duszysko. I chwałą się okryjemy. Zrobimy to tak, trzeba się wyspać. Dobra, napij się. Dajcie fontannę z wodą. Kurde, potrzebuję.
Do niszczenia przeciwników niematerialnych. O, Sonia, zapomniałem zupełnie. Jest! Ale i tak potrzebuję jeszcze tego naszyjnika. Zresztą ten naszyjnik daje tylko 3 dodatkowe punkty many, tak więc tak naprawdę nikt inny go nie potrzebuje. I Stama też będzie można wyszkolić. Tak. A po co mi ten napój? Nieważne. Ten jest lepszy. Dobra. Przygotujmy sobie butelki. Myślę, że jedna odczarowanie trucizny też musi się przydać. Może? I ty, Łufie, jesteś lepszym czarownikiem, tak? To będziesz rzucał to. Des-Ev to się nazywa. Des-Ev. Rani niematerialnych przeciwników. No i zginął duch od jednego strzała. Czyli nie jest jeszcze tak źle. Pytanie, ile takich duchów tutaj będzie i czy nam starczy many, żeby ich wszystkich zabić. Mana. Co to? Skrót. Shortcut. Ale nie mamy klucza takiego, żeby tutaj wcisnąć. Czyli trzeba będzie znaleźć taki klucz. Mam nadzieję, że nam się gdzieś nawinie pod nogi. Kurde. Zły czar zrobiłem, ale to nic, można puścić trującą strzałę. Chciałem ognistą kulę. Nie udało się. Jeszcze słaby jesteś, Wolf, ale spoko, wyszkolisz się. I ściemniło się. Dobra. Pięknie. Czyli to pochodnie można wypieprzyć na śmietnik. I bierzemy następną. Dlaczego nie masz na tyle many, żeby móc sobie to rzucić? W każdym bądź razie Sonia może przygotować kolejny taki napój. Nie, nie może. Już zaczyna nam przygasać, tak? Dobra. Co to? Dokąd to prowadzi? Donikąd? Paskudny obraz. Lorda Chaosa, tak. Mhm.
Naprawdę nic tu nie ma? Ale dziwne. Chop. Ho, ho, ho. Podejrzenie długi korytarz. Nie. Kolejna losowo wygenerowana nisza to jest. Idziemy dalej. Bazinet. W sumie niech cholera wie, który tutaj przedmiot jest lepszy. No chodźcie, chodźcie. Z której strony? A teraz zdychajcie. Tam leży butelka. No dobra, opłaciło się. Zdobywa poziom czarnoksiężnika. No i nie taki robak straszny, jak się nie walczy z nim tak na chama. I zdychajcie. I butelka, to Sonia sobie tą butelkę wykorzysta do szkolenia się. Albo i nie, bo nie umie. Dobra, masz przygotowaną kulę ognistą. Strzały. Przyda nam się ta kula ognista do czegoś? Wyjdą jacyś wrogowie? O, wyszli. Ale Wolfowi się nie udało rzucić tego czaru. Chodźcie tu, pod drzwi. No, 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 come on, come on, come on. Gilotyna! Ale coś przycięło paskudnie. No nieważne. No i teraz niestety trzeba się uleczyć, bo oberwaliśmy okropnie. A już jest wyleczona, dobrze. Co dalej? Rapier. Ale on jest chyba do dupy. Tak więc spadaj z tym. I idziemy dalej, albo nie, będziemy sobie kontynuować grę w następnym filmie. Albo po tym, jak zabiję tego gościa, bo chyba nie chcecie patrzeć, jak znowu zmorduję kolejnego kamienia.